No ci powiem tak, kiedyś jak właśnie biegałem w, w tym jednym klubie u nas w mieście, no to tak w trzy cztery miesiące sześćdziesiąt osób pobiłem. A nie biłem pojedynczo, tylko tam po kilka czasem. Takie fajne akcje miałem. Dużo miałem, załóżmy pięć albo sześć na mnie i zawsze wygrywałem, nie? No mówię, nie, nie lubię, jak mam coś na rękach, czy ten kask, jak nie wiem, ja się czułem, jakbym ktoś mi takie ręce założył na uszek, pod wodą bym się czuł. A bez kasku i wszystko wchodzi. Nie ma tego, że ktoś ma rękawice, nie lubię ktoś, jak ktoś mi ręce strąca, jak bije, załóżmy, jak, jak bije ciosy. Wolę po prostu szybciej, lepiej się czuję. Taki niezablokowany, wiesz, tak jest na przykład jak bijesz się w dżinsach, to nie kopniesz, bo się wywalisz. No ja tak się czuję w ochraniaczach, dlatego wolę na ulicy się bić. Ja tam się cieszę, jak mam ryj rozwalony, ręce obolałe, spuchnięte, bo to jest jak y, trofeum po bitwie, nie? Wygrana bitwa i tylko masz, no a ten drugi wiadomo gorzej wygląda. Głównie wybite kciuki, zawsze, co bójkę. No i wiadomo, starte kostki tutaj na palcach i tyle. Innych kontuzji. Ja chyba raz w życiu miałem limo, bo się biłem z zawodnikiem F E N, pozdrawiam go i zgasiłem go na sztukę. Także pozdrawiam go. Pewnie będzie to oglądał. I tyle. Nie, nie mówię, nie będę mówił, pewnie sobie nie życzy. Ale była taka śmieszna sytuacja, że mój brat się bił z jego kolegą, którego uderzył pod klubem właśnie i mu szczękę połamał jednym strzałem. A ten jego kolega, jak już miał naprawioną po kilku miesiącach, powiedział, że mój brat go w tył głowy uderzył i mu szczękę połamał. No a że tego kolega, to później się mówiliśmy tam na solówę, a wiadomo, jak jest dwadzieścia typa, dwóch się bije, to każdy nabuzowany. A mnie też nosiło, też tak miałem taki problem do niego trochę osobisty, no i tak jakoś wyszło, że zacząłem się z nim bić. No i po chamsku jak frajer pierw mi strzelił lepę, później bombę, bo chciał ogłuszyć. No ale ja mam tw- trochę twardą głowę. No i później wyszło tak, że dostał lewego sierpa, dół, już leżał na ziemi, nie wiedział, co się dzieje. I na całe szczęście dziewczyna mojego brata, bliźniaka właśnie, <clears throat> nagrała to całe zajście i wyszło na mój plus, bo ten chłopak później chodził po mieście i gadał, że ja dostałem od niego w pieprz, nie? No a później jak ludzie zaczęli oglądać filmy, to filmik, to cisnęli go, że nie dość, że Rudy kłamie, to jeszcze nawet swoim najlepszym kolegom tam nie powiedział. Z treningów go cisnęli trenerzy wszyscy, także Rudy to Rudy. <laughs>